Istnieje modlitwa, którą niebo ceni bardziej niż jakąkolwiek inną, a mógłbyś ją wypowiedzieć, nie zdając sobie z tego sprawy, Eliaszu. Co Jezus powiedział o twoich modlitwach wypowiadanych należąco bez słów w ciszy nocy? Cześć, opowiem ci o tym podczas mojej relacji. Nazywam się Eliasz Hartmann, mam 53 lata, mieszkam w Amarillo w Teksasie i od 22 roku życia pracuję jako kierowca ciężarówki. Wiesz, jaki to styl życia, gdy wszystko dzieje się na drodze? Ciężarówka, stacja benzynowa, samotność i stary radioodbiornik, który działa tylko wtedy, gdy mu się zachce. To była moja rutyna. Nic nadzwyczajnego, ale też nic łatwego. Moja żona zmarła 7 lat temu po walce z rakiem. Od tego czasu stałem się bardziej zamknięty w sobie, a w dodatku mój jedyny syn przeprowadził się do innego stanu i ledwie się kontaktujemy. Kiedy cisza wkrada się w nasze życie, nawet Bóg wydaje się daleki, prawda? Zawsze miałem wiarę, nigdy nie przestałem wierzyć, ale z czasem zaczynałem źle się czuć, zwłaszcza z powodu modlitw. Widziałem tych kaznodziejów, którzy mówili głośno, klękali, używali pięknych słów, a ja, zmęczony, samotny w kabinie ciężarówki albo leżący na łóżku w tanim motelu, próbowałem rozmawiać z Bogiem, ale leżąc wyczerpany. I wtedy przychodziła wina. Czy On mnie słyszy? Czy to brak szacunku? Całą noc to była ta walka między wiarą, która jeszcze trzymała mnie przy życiu, a ciężarem winy, że nie jestem idealnym chrześcijaninem. Myślałem, że modlitwa musi mieć idealny format, odpowiednią postawę, właściwe słowa. A jeśli nie w ten sposób, to Bóg mnie nie usłyszy. To właśnie z tym zmęczonym, zdezorientowanym sercem, ale nieustannie szukającym, wydarzyło się wszystko tamtej nocy. Nocy, która wydawała się zwyczajna, ale zmieniła wszystko. Umarłem, a to, co zobaczyłem po drugiej stronie, zburzyło wszystkie moje błędne wyobrażenia o Bogu. Było prawie 2:00 w nocy, gdy zaparkowałem ciężarówkę na stacji benzynowej przy drodze na odcinku między Wichita Falls a Lubbock. Hamulec pneumatyczny zaczął piszczeć w górach, więc postanowiłem się zatrzymać, zanim problem się pogłębi. Miejsce było puste, tylko szum wiatru, powiewające flagi i kilka latarni walczących z ciemnością. Otworzyłem boczne drzwi kabiny, wziąłem latarkę i poszedłem do tylnej osi. Przykucnąłem, majstrowałem przy kilku połączeniach i wtedy poczułem ostry, suchy ból tuż pod żebrami, jakby coś rozerwało się wewnątrz. Jeszcze próbowałem wstać, ale moje nogi się ugięły. Latarnia wypadła mi z ręki i potoczyła się po żwirowej podłodze.
Próbowałem wołać o pomoc, ale mój głos nie chciał się wydobyć z gardła. Kręciło mi się w głowie. Oparłem się o zderzak, ciężko oddychając, aż wszystko zaczęło się rozmazywać. Czułem, jakby powietrze znikało, a czas stawał w miejscu. Upadłem na bok, trochę skulony na własnym ramieniu, patrząc na światło latarni, które tam migotało, jakby miało zgasnąć razem ze mną. Nie widziałem karetki, nie widziałem nikogo, kto by biegł. Była tylko cisza, cisza, która pochłonęła wszystko. Zdałem sobie sprawę, że umieram sam na zimnej ziemi, bez pięknych modlitw, bez czasu na przeprosiny, bez zgiętych kolan. Tylko ja, ciemne niebo i świadomość, że moje serce przestaje bić. Ale nagle wszystko się zmieniło. Zimno zniknęło, ból ustał, ciężar ciała zniknął, jakbym zdjął ołowianą zbroję. Kiedy ponownie otworzyłem oczy, nie była to już noc. Nie była to już stacja benzynowa. Byłem w innym miejscu pełnym takiego pokoju, że żadne słowa nie wystarczą, by go opisać, jakby każdy atom tam śpiewał w ciszy. I to właśnie tam, w tym miejscu żywego światła i wiatru, który nie był wiatrem, usłyszałem głos, który przeszył całą moją duszę. Eliasz to nie był tylko głos. Było to jakby ktoś, kto znał mnie od zawsze i czekał na mnie. W tej chwili wiedziałem, że umarłem. Ale to, co miało nadejść, było największym objawieniem mojego życia. Miejsce, w którym byłem, nie miało podłogi ani nieba, a mimo to czułem stabilność pod stopami i światło nade mną, żywe i przyjazne. Wokół panował spokój, jakby czas poddał się wieczności. Nie było dźwięku, a jednak rozbrzmiewała melodia. Nie było słów, ale wszystko przemawiało. Pokój tak głęboki, że doprowadził mnie do płaczu bez łez. Nagle przede mną zaczęła się pojawiać obecność. Nie była to fizyczna postać, ale wiedziałem dokładnie, kto to jest. Moje serce zawołało, zanim rozum zdążył to ogarnąć. To był Jezus. Nie przyszedł w błyskawicach ani z okrzykiem. Po prostu był, jakby zawsze tam był. Kiedy na mnie spojrzał, nie było osądu, chłodu, ani pretensji. Była tylko miłość, która przeszyła wszystkie moje rany, wszystkie moje nieprzespane noce, wszystkie Boże przebacz mi, które nigdy nie wypowiedziałem na głos. Podeszli do mnie powoli, a kiedy zatrzymał się przede mną, uśmiechnął się. Uśmiech, który nie pochodził tylko z twarzy, ale z całej wieczności powiedział: Elias, słyszałem wszystkie twoje modlitwy. Poczułem, jak moje nogi słabną, ale tam w tej rzeczywistości nie upadałem. Kontynuował.
Te, które wypowiadałeś podczas jazdy, te, które szeptałeś leżąc przed snem, aż po te, które nigdy nie zostały dokończone. Słyszałem wszystkie. Chciałem mówić, wyjaśniać, przepraszać za to, że nie modliłem się więcej na kolanach, że przysypiałem podczas modlitwy, że czułem się niegodny. Ale On wiedział, wiedział wszystko. I zanim jakiekolwiek słowo wyszło z moich ust, dotknął mnie w ramię i powiedział: chodź, chcę ci coś pokazać. I wtedy wszystko wokół mnie się zmieniło, jakby chmury poruszały się we wnętrzu wieczności. Nowa scena otworzyła się przede mną, a to, co zobaczyłem na zawsze, zmieniło moje zrozumienie modlitwy i jak widzę serce Boga. Scena przede mną otworzyła się jak żywe okno w czasie. To było tak, jakbym znalazł się w myśli Boga. Widziałem siebie, ale nie tak, jak widzę się w lustrach świata. Widziałem swoją kruchą, zmęczoną duszę, ale wciąż walczącą o wiarę. Leżałem tej samej zimowej nocy w ciężarówce z półotwartymi oczami i ciężkim oddechem. Ledwo miałem siłę, by wymówić Jego imię. Jezus wskazał na tę scenę i powiedział: to była jedna z twoich najwyższych modlitw. Zamurowało mnie, jak to najwyższa. Ledwo mówiłem, tylko myślałem, tylko pragnąłem, tylko bolało. Ale on kontynuował. Niebo nie mierzy objętości, mierzy prawdę. Wyciągnął rękę, a jak zasłona rozdzierająca przestrzeń, inne sceny zaczęły się pojawiać. Widziałem starszego mężczyznę, modlącego się leżącego w szpitalu podłączonego do rurek. Widziałem kobietę płaczącą w milczeniu w ciemności pokoju, nie mogącą uklęknąć z powodu depresji. Widziałem dzieci modlące się z głowami na poduszce, mówiące cicho, by nikt nie usłyszał. Widziałem siebie młodszego, dwudziestokilkuletniego jeszcze z żyjącą żoną, modlącego się obok niej, myśląc, że to mało. Wszystkie te momenty, powiedział Jezus, wznosiły się jak kadzidło przed Ojcem. Potem spojrzał mi w oczy, a wtedy poczułem, że żadna maska nie wytrzyma. Widział wszystko, a mimo to się uśmiechał. Elias, wielu moich dzieci myśli, że muszą się popisywać, żebyśmy ich usłyszeli. Klękają, ale myślami są gdzie indziej. Mówią piękne modlitwy, lecz nie oddają mi swojego serca. W tej chwili pokazał inną scenę. Byłem kiedyś na kolanach w kościele, używając wyuczonych słów, starając się wyglądać na silnego, ale moje myśli błądziły, a serce było suche. To tam Jezus powiedział: widziałem formę, ale nie widziałem ciebie tutaj, wskazując na mnie leżącego z poszarpanym czołem, zmęczonego i mruczącego.
Panie, czy słyszysz mnie tutaj? Widziałem wszystko u Ciebie. Odpowiedziałem, to mnie rozbiło. Myślałeś, że robisz niewiele, ale dawałeś mi wszystko, co miałeś. Wtedy Jezus położył rękę na mojej piersi i powiedział, tu zaczyna się modlitwa, nie ciałem, nie postawą, ale prawdą. Ojciec szuka czcicieli, którzy będą go czcić w duchu i prawdzie. Jego słowa nie brzmiały jak kazanie, wydawały się znane mojemu duchowi, jakbym już głęboko w sobie wiedział, że właśnie o to zawsze chodziło. A kiedy dusza spoczywa na mnie, wtedy najbardziej słyszę. Jezus wyciągnął rękę i jakby niebo się zwijało, zostałem przeniesiony do innej wizji. Była noc ciemna i chłodna na jakiejś pustyni, której nie rozpoznawałem. W centrum tego opustoszałego krajobrazu leżał mężczyzna na głazie z otwartymi oczami patrzący w niebo. To był Dawid nie w chwale, lecz w ucieczce, samotny, ścigany, wrażliwy. Jezus szepnął, jakby czytał moją duszę. Psalm 63, werset 6. Kiedy się kładę, wspominam o Tobie. Myślę o Tobie podczas nocnych czuwania. Dawid tam rozciągnięty na twardej ziemi, bez korony, bez żołnierzy, bez świątyni, tylko z sercem wystawionym przed Bogiem. Nie było śpiewanej chwały, ani mówionych modlitw, tylko myśl i pragnienie boskiej obecności. Tam powiedział Jezus, nie było postawy, była tylko obecność, a wtedy wizje pomnożyły się przed moimi oczami jak delikatne fale. Starsza kobieta leżąca w łóżku szepnęła: Panie, zabierz mnie, gdy nadejdzie Twoja pora. Z zaczerwienionymi oczami bezrobotny ojciec leżący na sofie modlił się cicho, by nie obudzić dzieci. Samotna młoda kobieta w ciemności swojego pokoju rozmawiała z Bogiem po raz pierwszy od lat, leżąc, bojąc się uklęknąć i nie wiedząc, co powiedzieć. Jezus spojrzał na mnie z czułością, jak ktoś, kto rozumie ciężar tego, co niewidoczne dla innych, i oznajmił: Eliaszu, noc to nie brak, to zaproszenie. Łóżka stają się ołtarzami, gdy serce zwraca się ku mnie, nawet jeśli ciało jest zmęczone. Wskazał na mnie w tę noc mojej śmierci leżącego na ziemi, próbującego coś powiedzieć, ale nie mogącego, i dokończył twoją ostatnią modlitwę. Chociaż bez słów usłyszałem to jak pieśń chwały, ponieważ niebo nie wymaga występów. Ono docenia oddanie. Zacząłem płakać, ale nie był to smutek. To był płacz uwolnienia, jakby wszystkie lata winy, porównań i starań, by wydawać się kimś innym przed Bogiem, rozpuszczały się w tej chwili.
To właśnie w wrażliwości nocy, powiedział Jezus, wielu spotyka mnie bez maski. Zmęczona dusza mówi bardziej prawdziwymi słowami niż 1000 wyuczonych kazań. I wtedy zrozumiałem, że łóżko, na którym myślałem, że poniosłem porażkę, było ołtarzem, na którym Bóg mnie nawiedzał. Noc, podczas której mogłem tylko szeptać, stała się miejscem, gdzie niebo się pochylało, aby słyszeć. Wizje zaczęły się zmieniać. Delikatne światło, które wcześniej wypełniało przestrzeń, ustąpiło miejsca gęstszym scenom. Nie były one mroczne, lecz ciężkie. Jezus zaprowadził mnie do miejsca przypominającego wielkie zgromadzenie, setki ludzi na kolanach. Niektórzy płakali, inni z zapałem recytowali wyuczone modlitwy, ale coś było w tym nie tak. Nic nie wznosiło się w górę. To było tak, jakby te modlitwy nie opuszczały ziemi, odbijając się jedynie echem we własnych ustach. Widziałem ludzi z idealną postawą, ale pustymi oczami, ręce uniesione, ale serca zamknięte. Jezus spojrzał na mnie ze smutkiem w oczach i powiedział: nie każda cześć jest prawdziwa, nie każda poza oznacza poddanie. Wskazał na kobietę, która modliła się elokwentnie, mocnym głosem, z rękami wyciągniętymi ku górze. Wokół niej unosiły się maleńkie lustra, wszystkie zwrócone w jej stronę. To było tak, jakby jej modlitwa polegała bardziej na byciu widzianą niż słyszaną w niebie. Ta, powiedział Jezus, modli się, by utrzymać swoją reputację. Szuka mnie, ale przez filtry. Następnie zobaczyłem mężczyznę w nienagannym garniturze, klęczącego przed ołtarzem w kościele. Jego modlitwa wydawała się intensywna, ale Jezus pokazał mi, co działo się w jego sercu. Myśli o osądzaniu, porównaniach i duchowej próżności. To było tak, jakby stał na scenie, szukając uznania, a nie przebaczenia. Modlą się efektownie, ale nie szczere, zauważył Jezus, i myślą, że oceniając innych i klęcząc mnie imponują. To mnie załamało. Ile razy sam próbowałem modlić się poprawnie, tylko po to, by poczuć się akceptowanym. Ile razy powtarzałem słowa, mając nadzieję poczuć się bardziej duchowo, a odchodziłem pusty. Te sceny pokazały mi, że duma może ukrywać się nawet w modlitwie. Elias powiedział, modlitwa, którą kocham, to ta, która nie próbuje mnie zaimponować, tylko mnie spotyka. A potem w kontrastowym obrazie Jezus pokazał znowu tę kobietę w ciemnym pokoju, leżącą i płaczącą bez słów. Mężczyzna z Alzheimerem powtarzający tę samą frazę do Boga przed snem. Młody, uzależniony, próbujący modlić się z zaciśniętymi zębami z powodu odstawienia.
Ci, powiedział Jezus, nie potrafią modlić się pięknie, ale są prawdziwi i to mi się podoba. Spojrzał na mnie i zakończył z pewnością i współczuciem. Klękanie może być świętym aktem, ale jeśli nie płynie z serca, to tylko gest. Łóżko, podłoga, ławka. Wszystko staje się ołtarzem, gdy jest prawda. Szukam dzieci, a nie aktorów. Po tej serii objawień zapanowała cisza. Ta cisza mówiła więcej niż 1000 słów. Czułem, jak wszystko, co przez całe życie nosiłem w sobie, zostało w końcu ujawnione, zrozumiane i uzdrowione. Jezus szedł obok mnie jakby po świetlistej ścieżce. Kolory wokół były nie do opisania. Nie przypominały barw ziemi, były jak żywe emocje. Z każdym krokiem czułem, jak ciężar mojej przeszłości jest zmywany. Było to jak chodzenie w łasce. Zatrzymaliśmy się przed ogromnym polem. W tle stało ogromne drzewo, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Jego liście wyglądały jak płynne złoto, a każdy z nich szepcąc niósł słowa, których nie rozumiałem, ale czułem pokój, wolność, dom. Jezus spojrzał na drzewo i powiedział niemal jakby do siebie: to tutaj wielu odpoczywa po bitwie, to tutaj ci, którzy zakończyli swoje zmagania, są przyjmowani. Czułem, jak moje oczy pieką. Część mnie chciała zostać. Po wszystkim, co zobaczyłem, jak można wrócić, jak spojrzeć na świat po zetknięciu z wiecznością. Wtedy Jezus odwrócił się do mnie i powiedział mocnym, ale pełnym czułości głosem: Eliaszu, przyniosłem cię tutaj nie po to, by cię uwięzić, lecz by cię przygotować. Twoja godzina jeszcze nie nadeszła, ale przyszedł twój czas. Wyciągnął rękę, a przed nami pojawiła się ostatnia wizja, tym razem z prawdziwego świata. Zobaczyłem moje ciało leżące na ziemi w pogotowiu. Dwóch ratowników biegnących w moją stronę. Jeden z nich wykrzykiwał moje imię. W tej chwili uświadomiłem sobie, wciąż jest czas. Jezus złapał mnie za ramiona i spojrzał mi w oczy, a to, co powiedział, na zawsze zapisało się w moim sercu jak ogień. Wróć i powiedz moim dzieciom, że naprawdę słyszę ich, nawet gdy leżą, nawet gdy myślą, że zawiedli, nawet gdy potrafią tylko szeptać. Powiedz, że łóżko może być ołtarzem, że poranki to święta ziemia, że zmęczenie nie jest wstydem, lecz mostem. Moje gardło się zacisnęło, moja dusza chciała słuchać, ale moje serce wciąż się wahało, trzęsłem się w środku. Wtedy powiedział coś, co mnie złamało. Eliasz, tę ostatnią modlitwę, którą próbowałeś wypowiedzieć przed śmiercią, usłyszałem w pełni, bo słyszę nawet to, czego serce nie potrafi wyrazić.
Potem jednym ostatnim dotknięciem mojej piersi dodał: nie zawiodłeś mnie, znalazłeś mnie, teraz idź i pomóż innym mnie odnaleźć. W jednej chwili wszystko zgasło. Kiedy otworzyłem oczy, pierwszą rzeczą, którą zobaczyłem, było zimne światło karetki odbijające się od sufitu. Wszystko było rozmazane. Słyszałem głosy, piski maszyn, ktoś wołał moje imię. Moje ciało bolało, usta były spieczone, a powietrze zdawało się drzeć moje gardło, ale żyłem. Przeciw wszelkim oczekiwaniom wróciłem do życia. Jeden z ratowników trzymał moją rękę, jakby właśnie uratował starego przyjaciela. Nie mogłem nic powiedzieć, tylko płakałem. I to nie ze strachu, lecz dlatego, że wiedziałem głęboko w sobie, że coś zmieniło się na zawsze. Nie tylko uniknąłem śmierci, spotkałem niebo i co ważniejsze, zostałem dotknięty przez Jezusa. Lekarze powiedzieli, że miałem zawał serca. Fakt, że znaleźli mnie tak szybko, to cud, ale żadne z tych słów nie wyjaśniało tego, co czułem w głębi duszy. Inny pokój, nowa jasność i misja, która pulsowała w moim sercu. Musiałem opowiedzieć, co widziałem i czego się nauczyłem, bo świat musi wiedzieć, że Bóg nie odrzuca tych, którzy są zbyt słabi, by uklęknąć. Po powrocie do domu moje życie pozostało proste. Nadal jestem kierowcą ciężarówki. Dalej spędzam długie noce samotnie na drodze, ale teraz każde miejsce postoju to ołtarz, każde skromne łóżko w hotelu to miejsce spotkania, a każda poranna chwila, niezależnie od tego, jak cicha, to okazja do rozmowy z Ojcem. Już nie modlę się z lękiem, nie obwiniam się, gdy modlę się leżąc, nie porównuję się do wymyślonych modlitw, bo wiem całym sobą, że Bóg słyszy serce. Nie oczekuję spektaklu, ale prawdy. A prawda jest taka, że nawet gdy myślałem, że zawodzę, On już mnie słyszał. Jak niesamowita i przemieniająca to historia. Biblia przypomina nam w Ewangelii Jana, rozdział 4, werset 23. Lecz nadchodzi godzina i już nadeszła, kiedy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i prawdzie, ponieważ takich właśnie Ojciec szuka, aby Mu oddawali cześć. Bardzo dziękuję, Eliaszu, za podzielenie się z nami tym głębokim doświadczeniem. A Tobie, który oglądasz nas nadal, niech błogosławieństwa nieba zaleją Twój dom, szczególnie w najcichszych porankach. Pamiętaj, Bóg nie oczekuje przedstawienia.